Hej kochani, witajcie w dziewiętnastym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj nie poszłam do szkoły, ponieważ moja klasa pojechała na wycieczkę do muzeum, a ja w tym muzeum byłam już dwa razy, także nie opłacało mi się jechać trzeci raz. Zostałam w domu i jadę do Ząbek później, także pewnie wam coś ponagrywam. A teraz idziemy otworzyć kalendarze. Ostatnio wam mówiłam, że poszukuję świeczki z Yankee Candle i właśnie moja mama mi kupiła taką świeczkę w Rossmannie, ale powiem wam szczerze, że jak za taką cenę osiemdziesiąt sześć złotych, chociaż ja ją kupiłam na promocji za czterdzieści złotych, to nie jest ona warta tej ceny osiemdziesiąt sześć złotych, ponieważ ona w ogóle nie rozprzestrzenia się po pokoju, w ogóle jej nie czuć. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, że jej w ogóle nie czuję, bo dużo osób ją niby poleca, że ona jest taka dobra, że ona po całym, w całym domu ją czuć i w ogóle, a ja mam do niej trochę złe przeczucia. Zapaliłam ją już wczoraj, paliła się około dwadzieścia minut i kompletnie nic nie było czuć. W kalendarzu tutaj mam dziewiętnastkę i mamy tu jakieś Merci. I nie wiem, czy to nie jest smak marcepanowy, a ja uwielbiam marcepanowy, ale nie jestem pewna, bo dawno nie jadłam Merci. I idziemy dalej. Tu mamy kalendarz z Kinder i to najprawdopodobniej będzie jajko. Tak, bo takie małe i widzę już jajeczko. Mamy dziewiętnastkę. I to są żelki jak zwykle. Żelki z Oreo, tu mamy dziewiętnastkę. I mamy tutaj tego cukierka Oreo. Z Milki tu mamy dziewiętnastkę i to będzie pewnie co innego, bo jest taki trochę inny kształt. I to jest ten Mikołaj, on też się często powtarza, ale on jest bardzo dobry. Dziewiętnastkę. Tu jest otwiera. Ten kalendarz się najtrudniej otwiera z wszystkich, które mam. A jeszcze mnie strasznie ręka boli, bo ostatnio mi tak pstrykła kość w ręku i teraz mnie strasznie boli. I nie wiem, co to jest. Ale już coś podobnego było, także nie wiem, czy to nie jest to do zmywania makijażu. Zaraz zobaczę. Tak, tak jak mówiłam, to jest to do zmywania makijażu. Piętnastkę mamy tutaj to dużo i to najprawdopodobniej będzie to, co tutaj wypadło. Ale zaraz zobaczymy. Tak. Tak jak mówiłam, to jest to i muszę to jakoś wyjąć tak, żeby znowu nie przeciąć, nie zepsuć tego. Ja nie wiem, co oni z tym kalendarzem zrobili. Oj. Dobra, trudno.
To się przykleiło w ogóle. Nie mogę go odkleić. Jak to było przyklejone, jak to się odznaczyło w ogóle. I to jest maseczka na usta do powiększania ust. Ja raczej z tego nie skorzystam. Ale okej. I to już ostatni kalendarz, także odezwę się do Was później. Ja z moimi rodzicami często biorę udział w różnych akcjach charytatywnych i ostatnio właśnie moja mama wylicytowała dla mnie taką fajną kurtkę i pomogłyśmy przy tym dziewczynce. Wygląda ta kurtka i jeżeli macie możliwość, to w opisie będzie link do wpłacania dla Blani. To wpłacajcie, a jeżeli nie, no to poproście rodziców. Wiem, że często Wam mówię o takich akcjach, ale ja biorę w nich udział i chciałabym to jak najbardziej rozgłosić, bo ja lubię, bardzo lubię pomagać. Kilka dni temu miałam skręcony nadgarstek w prawej ręce, a teraz jeszcze druga ręka, bo pstryknęła mi tak kość, wiecie, jak czasami pstryka, tylko tak mocno pstryknęła, że teraz po prostu ledwo ruszam tą ręką. Takie mam szczęście teraz do skręcania nadgarstków, naprawdę, pozdrawiam. Jestem już u Amelki i byłam na targówku, także pokażę Wam, co moja mama mi kupiła. Także pierwszą rzeczą są te perfumy Ariany Grande Chmurka. Później Wam pokażę, jak wyglądają w środku flakonik. Moja mama sobie kupiła taki fluid z firmy Estée Lauder. I tutaj mam jeszcze te dwa sweterki, które Wam już pokazywałam, także teraz ich nie będę wyjmować. I te perfumy to jest prezent urodzinowy od mojej mamy dla mnie. Także zaraz je otworzymy. Tu nie pokazałam Wam w ogóle tego zdjęcia Ariany, tak one wyglądają. I otwieramy. I wyglądają tak. Ale są ładne, śliczne. Robiłam przed chwilą siostrze paznokcie i czekam teraz na Amelkę i na Wikusie, bo jadą z przedszkola i zaraz Wam pokażę, jak wyglądają te paznokcie.
Jingle bell, jingle bell, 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 bell.